Teraz dowiesz się, co oznacza równość dwóch macierzy. No więc macierze A oraz B są sobie równe, czyli A jest równe B, wtedy gdy ich wymiary są równe, czyli liczba wierszy pierwszej macierzy jest równa liczbie wierszy drugiej macierzy oraz liczba kolumn pierwszej macierzy jest równa liczbie kolumn drugiej macierzy. Drugim warunkiem na równość tych dwóch macierzy jest to, żeby wszystkie elementy stojące na tych samych współrzędnych były sobie równe, czyli element macierzy A stojący w i tym wierszu i j kolumnie, oznaczamy go przez A i J, musi być równy elementowi stojącemu w i tym wierszu oraz j kolumnie macierzy B. Oznaczamy go tutaj przez B i J. Przykłady. Czy te dwie macierze są sobie równe? Na pierwszy rzut oka wygląda, że tak. Ich wymiary się zgadzają. Wymiar pierwszej macierzy to cztery na cztery i drugiej macierzy również cztery na cztery. Mamy cztery wiersze, cztery kolumny. Pozostaje nam porównać odpowiednie elementy. Bierzemy sobie element stojący w pierwszym wierszu pierwszej kolumnie pierwszej macierzy i patrzymy, czy w drugiej macierzy jest ten sam element na tej samej pozycji. Jest dwójka tutaj i tutaj też jest dwójka. No i tak sprawdzamy wszystkie elementy. Jednak jest jedna różnica między tymi dwoma macierzami. Element A dwa, trzy w macierzy A jest równy zero, natomiast element B dwa, trzy jest równy jeden. Oznacza to, że nie wszystkie elementy tych macierzy są sobie równe, a to automatycznie powoduje, że te macierze nie mogą być sobie równe. Więc wystarczy, żeby jeden z dwóch warunków został złamany, czyli albo wymiary nie są równe, albo któryś z elementów wystarczy, żeby nie był taki sam w obu macierzach, i to od razu powoduje, że macierze nie są sobie równe. No i drugi przykład. Teraz zobacz, mamy dwie macierze A i B, które mają dokładnie takie same elementy. Z tym, że macierz A jest wymiaru dwa na cztery, dlatego że posiada dwa wiersze oraz cztery kolumny, natomiast macierz B jest wymiaru cztery na dwa, dlatego że ma cztery wiersze i dwie kolumny. Nie mamy równości tych macierzy, dlatego że pierwszy warunek został złamany, czyli wymiary się nie zgadzają, mimo tego, że wszystkie elementy są takie same w obu macierzach.